W jaki sposób, szerzej rzecz biorąc, wdrożenie wskaźnika WIRON wpłynie na gospodarkę Pana zdaniem?
To jest dość trudne pytanie. Najpierw byśmy zaczęli może od produktów dla detalu. Widzimy, że tutaj adopcja może być, mówiąc brzydko, bardzo dobra, dlatego że już są organizacje, które to wyprzedzają i mówią, że będą, będą jakby proaktywnie przechodziły na ten wskaźnik. Kolejna kwestia to jest zamiana wskaźników referencyjnych w różnego rodzaju kontraktach, na przykład wspomnianych kontraktach na stopę procentową. I tutaj doświadczenia innych rynków sugerują, że ten okres tranzycji, okres przejściowy no, wiąże się z niższą, z niższą płynnością i to jest pewne ryzyko, które tutaj musi być obserwowane, monitorowane, dlatego ja nie dziwię się, że jest tutaj duża ostrożność i te apele o jakby przesunięcie wejścia w, wejścia w życie tej, tej reformy i to takie czasami apele o przesunięcie to nawet o kilka lat, do pięciu lat. Właśnie są obawy o płynność rynku. Polski rynek nie jest rynkiem, który, który jest najbardziej płynny i, i pewnie te rynki, rynki rozwinięte mogą dostarczać pewnych wskazówek, a problemy były też na tych rynkach właśnie związane z płynnością. Co do samego jakby abstrahując od tego okresu, okresu tranzycji, który niesie pewne ryzyka, to myślę, że przejście na WIRON no nie spowodu-, nie będzie czynnikiem negatywnym w długim okresie. No to jest jednak wskaźnik, który no już jest tak stuprocentowo B M R i jeszcze transakcyjny i, i tutaj jakby kwestia, nawet jakby percepcja tego wskaźnika i zrozumienie, myślę, ono będzie dużo pełniejsze wśród podmiotów biznesowych, ale też wśród konsumentów niż, niż, niż wskaźnika WIBOR.